Porad Bistro. Mamy tutaj ceny. Nie widziałem tutaj znaku, że nie wolno z psami, nie? Także jest opcja, że osoby, które tutaj z czworonogami przyjeżdżają, mogą też tutaj z nimi czas spędzić. I tak to wygląda w Lovište. I tak to się prezentuje. Tutaj mamy jakąś mapę albo połowę mapy. No i my żeśmy stanęli na parkingu tutaj. Także tutaj w tą stronę albo w tą stronę możemy iść wzdłuż tej promenady. Tam mamy wszystkie restauracje, konoby. No trochę ludzi jest. I z góry jadąc od strony Orebicza, no to naprawdę też widok petarda, nie? E, tego Lovište. Widać całe, całe po prostu to z góry wszystko i fajnie to wygląda. Także może być ciekawie, jak będzie pogoda. Dzisiaj mówię, niebo zachmurzone, no ale raczej nie będzie padało. Nigdzie nie zapowiadali. Dwa, że wiatr też jest w drugą stronę. Także tak tutaj wygląda ta zatoczka, marina. Jest studenak, jest bankomat. Zaraz idziemy namierzyć, gdzie tu jest jakaś plaża. Porad Bistro. Mamy tutaj ceny.
No i plaża. Już widać ją z oddali. <clears throat> Plażowiczów też.
I tak to wygląda w Lovište. Plaża nawet pod drzewkami, także jest cień. Z tamtej strony też widać jakieś, jakieś leżaczki, także tam też można poleżeć. No i doszliśmy do plaży. No, boisko do siatkówki, bary takie przyplażowe. Mówię, ktoś, kto nie chce się opalać i w cieniu chce poleżeć, też może. Prysznice. No i nie widziałem tutaj znaku, że nie wolno z psami, nie? Także jest opcja, że osoby, które tutaj z czworonogami przyjeżdżają, mogą też tutaj z nimi czas spędzić. Woda czyściutka. Też do wypożyczenia jakieś rowery wodne. Także ta plaża aż, aż tam się ciągnie. Fajne, fajne miejsce, naprawdę fajne. Coś innego niż, niż te pobliskie plaże, w których byliśmy, <clears throat> spędzaliśmy czas.
A, no i taka informacja, ten parking, co żeśmy stanęli na nim, jest darmowy. No i raczej chyba potwierdziło się, że z psami można, można tutaj urzędować na plaży, bo jest kemping. Także plaże przy kempingach albo kempingi przy plażach, no to raczej z psami można. Także idziemy jeszcze wzdłuż tutaj tej, tego deptaku. No i wzdłuż całej tej zatoczki właśnie prowadzi taka, taka droga. Można to obejść wszystko w koło. Woda naprawdę fajna. Widać, że jest piaszczyste dno, no bo woda ma seledynowy kolor, czyli w wodzie nie ma żadnych wodorostów, kamieni i tak dalej. Apartamenty niektóre stare, niektóre nowo wybudowane, niektóre jeszcze się budują, ale czyściutko. Naprawdę trzeba powiedzieć, że w miejscowości Lovište jest czyściutko. Nie ma jakichś śmieci, odpadków, wiecie, kubków, puszek walających się gdzieś po plaży czy, czy przy deptakach, także, także fajnie. Także fajnie.
Także też alternatywa dla spędzenia czasu w innym miejscu, w innej plaży, na innej plaży, w innej miejscowości. Dzisiaj Lovište, mówię, dwadzieścia minut niecałe jazdy z Orebicza. Fajne widoki po drodze. Mówię, dzisiaj pogoda akurat taka do, do pochodzenia. A jutro jak będzie lampa, przyjeżdżamy tutaj na, na plażowanie. Także jeżeli masz jeszcze jakieś pytania, coś byś się chciał dowiedzieć, czegoś nie powiedziałem, pisz w komentarzu, będę umiał, odpowiem. A ja pozdrawiam Was tutaj z końca półwyspu Peljesac w miejscowości Lovište i do następnego razu. Trzymajcie się. Hej!